Witam Państwa, nazywam się Rafał Gralewski, jestem pracownikiem firmy igus i zajmuję się systemami prowadzenia przewodów, projektami, instalacjami. Co nas dzisiaj sprowadza do tak nietypowego miejsca, jakim jest Teatr Wielki Opera Narodowa? Firma igus jako pierwsza firma, która wprowadziła polimerowe rozwiązania, można powiedzieć, to były innowacyjne rozwiązania, do dzisiaj są, można powiedzieć, że jest to firma, która przoduje, jeżeli chodzi o systemy prowadzenia przewodów. Systemy zasilania prowadników kablowych zostały zainstalowane na mostach oświetleniowych. Tych mostów jest 5. Mosty są długości 24 metrów. System zasilania umożliwia przemieszczanie ich na wysokości 33 metry. Taka jest wysokość całej sceny. Cały program, można powiedzieć, modernizacja została wprowadzona po to, żeby przestarzałe systemy właśnie pantografowe i oświetleniowe zamienić na nowe systemy, można powiedzieć najnowocześniejsze tutaj oświetlenie powstało i żeby zasilać różnego typu lampy oświetleniowe, właśnie mamy systemy prowadzenia przewodów. Tamże można powiedzieć, systemy prowadnikowe igus umożliwiają prowadzenie przewodów właśnie zasilających, przewodów busowych, przewodów sterowniczych. Tutaj są przewody zasilające i przewody busowe zastosowane. Na każdym moście znajdują się dwa systemy zigzag do pracy właśnie góra-dół, które są umieszczone w koszach, żeby ograniczały przemieszczanie się systemów prowadnikowych i powodowały prawidłowe przemieszczanie się góra-dół. W późniejszym etapie, jeżeli będzie potrzeba na przykład kolejnej jakiejś modernizacji, dołożenia kolejnych jakichś urządzeń do mostów oświetleniowych, zawsze jest możliwość rozbudowania, dołożenia przewodów, także można powiedzieć, że to jest system modułowy, który w późniejszym etapie też ma możliwość dodatkowego doposażenia.